Widzowie, dzisiaj omawiamy dwa najnowsze odcinki Hazbin Hotel, czyli piąty i szósty. Pierwsze, co pomyślałem, widząc odcinek piąty, to było: o jasny chuj, ale szósty, <laughs> ho, ho, odbiera jakiekolwiek słowa. Bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. W poprzednim filmie gdybaliśmy, co wiemy o konkretnych rzeczach ze zwiastuna na ten moment. Po internecie latała masa teorii, z których najpopularniejszymi były te, że Carmilla to upadły anioł, a Angel Dust umrze w nadchodzących odcinkach. Nic z tych rzeczy na ten moment się nie spełniło, ale z historii wokół postaci skręciliśmy nagle w problemy Charlie z ojcem. Poukładajmy sobie jednak rzeczy po kolei, a zacznijmy od Alastora. Alastor pełni funkcję menedżera w hotelu, co jest dość oczywiste. 5 miesięcy po inwazji i też jego pojawieniu się na progu hotelu, który wtedy miał jeszcze nazwę Happy Hotel, nic nie wskazywało na to, że może mieć jakiekolwiek dobre intencje, a już w ogóle, żeby łączyło go coś z Lilith, matką Charlie i żoną Lucyfera, choć teraz są w separacji. Alastor w tym odcinku jest trochę inny. Podczas poprzednich 4 odcinków daje się poznać jako w miarę bierny menedżer, który raczej broni miejscówki i jest jej patronem, aniżeli robi cokolwiek, by aktywnie pomagać Charlie w odkupieniu straconych dusz. Największym naszym problemem z Alastorem było to, że jego jedynymi cechami osobowości było bycie strasznym, bycie rywalem Voxa i posiadanie dusz Huska i Nifty. No dobra, doliczcie do tego bycie radiowym podcasterem i jakieś tam niewielkie wskazówki, że coś go łączy z Lilith. Ale co takiego? Husk w piątym odcinku w jednym momencie odpyskowuje Alastorowi, sugerując, że ten również, cytat, jest na smyczy. O kim może mówić Husk? Poza Lilith przychodzi mi do głowy tylko jedna osoba, ale o tym za moment. Alastor podczas konwersacji z Destialem w trzecim odcinku odwracał wzrok i unikał odpowiadania na jego pytania. Już jednak mniejsze, że bał się akurat niego, może jednocześnie bać się Lilith, z którą jego tajemnicza siedmioletnia absencja go łączy. To generalnie oznacza, że Alastor nie jest taki silny, za kogo się uważa. Owszem, może posiadać duszę i siłę, aby obalić innych overlordów, tak jak opisała to Mimzy w swojej historii, ale w dalszym ciągu może ktoś stać za jego czynami lub, jak to określił Husk, mieć go na smyczy, czyli posiadać jego duszę. W tym przypadku byłaby to Lilith. Ale czy na pewno? Inną kandydatką na trzymanie go na smyczy jest nie kto inny jak druga żona Adama, Ewa. Wiem, bezsensowne częściowo i absolutnie wzięte z czapy, ale posłuchajcie mnie. Nie wiemy, co łączy Lilith z Ewą, co łączy Alastora z którąś z nich oraz w jakiej relacji jest teraz Adam z Ewą. Wiemy tylko, że Adam jest takim trochę fuckboyem, no ale o Ewie nie wspomina praktycznie w ogóle. W szóstym odcinku poznajemy parę aniołów, m.in. Serę. Ta mówi o tym, że piekło szykowało bunt przeciwko niebu. Sera może kłamać, aby uspokoić Emily i nie dać jej upaść tak jak Lucyferowi. Ale co jeśli coś z tego jest ziarnem prawdy? Może Ewa lub Lilith coś w tym wszystkim manewrowały? Lilith nie lubi nieba, to akurat fakt. I stoi murem za grzesznikami. Wiemy to m.in. po plakatach z pilotażowego odcinka. Wiem, wiem, pilotażowy nie jest w pełni kanoniczny, ale niektóre rzeczy nadal trzymają się kupy pod względem niego. Dlatego kimś, kto może być zawistny względem kreacji Lucyfera i Lilith i jednocześnie wylądować w piekle, jest Ewa. Widzieliście, jak została pokazana w opowieści czytanej przez Charlie w pierwszym odcinku? Wygląda ona tak, jakby faktycznie miała wylądować w piekle po śmierci. Dodajcie do tego fakt, że Alastor jest w hotelu po to, żeby zadowolić się upadkiem marzeń Charlie. A przynajmniej po to jest tam oficjalnie. Nieoficjalnie miałby pomagać Lilith, ale gdyby to, co powiedział, miało być w pełni prawdą, a raczej dotychczas wszystko, co powiedział, nie było kłamstwem, to posiadanie jego duszy przez Ewę byłoby całkowicie sensowne. Dodajcie do tego to, że nie wiemy, na ile stara się on być ojcowskim wzorem dla Charlie, a na ile podkurwić Lucyfera. Może to być pewnego rodzaju foreshadowing tego, że jest on jednak po to, by faktycznie sprawić jemu i jego rodzinie cierpienie. Zastanawiające jest też to, że skoro jest tak potężny, to dlaczego nie pozbędzie się Wiz, między innymi Voxa, skoro tak bardzo się z nim nie lubi. No i w dodatku te uśmiechy u Ewy i Alastora, to jest też podejrzane. Coś może być faktycznie na rzeczy. Wciąż jednak motywy, miejsca pobytu i relacja Lilith i Ewy są nam kompletnie nieznane. Jestem bardzo ciekaw, czy dowiemy się czegoś na ten temat w ostatnich dwóch odcinkach pierwszego sezonu. Zagadkowy jest także Lucyfer, bo absolutnie nie rozumiemy jego głowy. Owszem, jest marzycielem i śmiesznym ojcem, który zawsze chce pokazać swojemu dziecku coś nowego. Jednocześnie sam ma też nieprzepracowane traumy, przed którymi stara się chronić swoją córkę. Nie chce on mianowicie, żeby jego oczko w głowie nabawiło się tych samych cierpień co on. Bycie władcą kręgu pychy faktycznie do niego pasuje, bo pycha po angielsku to jest pride, czyli w pewnym sensie też duma. Lucyfer w tym odcinku pokazuje, jak fajnym jest faktycznie ojcem, tylko zagubionym. Pokazany nam jest też ojciec, który jest faktycznie dumny ze swojego dziecka. Jest w końcu dumny z tego, co stworzył. Mimo że nie jest dumny z piekła, które sam właściwie stworzył. A z innych pozytywnych rzeczy, Jeremy Jordan śpiewa przecudownie, chociaż na zawsze pozostanie w mojej głowie i serduszku to, jak grał tytułową postać w serialu Lucyfer Tom Ellis. Chyba nikt nie da rady mu dorównać. Niemniej Jordan odegrał, tak jak już mówiłem, świetnego ojca głównej bohaterki. Praktycznie cały odcinek poświęcony na naprawę ich relacji i rozwój wydarzeń najbardziej głównego wątku wyszedł naprawdę fenomenalnie. Nie wiem, dlaczego niektórzy ci, którzy oglądali ten odcinek z przecieków, tak po nim jechali. Nie zawiodłem się ani trochę, a po szóstym odcinku już w ogóle chciałbym zobaczyć go o wiele więcej. Oby jak najczęściej wracał i zaszczycał nas nie tylko swoim głosem, ale i swoim świetnym czasem ekranowym, bo w tym odcinku definitywnie więcej śpiewa, aniżeli mówi. Spoza takich większych konkretów, parę rzeczy przykuło naszą uwagę podczas seansu piątego odcinka. Przede wszystkim ten odcinek jest okropnie przebodźcowany. Nie negatywnie, ale też niezbyt pozytywnie. Upchali w niego bardzo dużo rzeczy i to doceniamy, ale mimo niewielu rewelacji w postępie historii, a prędzej w relacjach postaci, to czuliśmy, że strasznie dużo rzeczy ten odcinek chce pokazać. Kolejna rzecz to genialny wygląd kapelusza Lucyfera, nawiązujący do grzechu pierworodnego. Generalnie jego cały design jest ciekawy i wyjątkowy kolorystycznie, ale z drugiej strony też jakoś nie urywa chyba tyłka. W ogóle widzieliście te ujęcie Charlie? Chryste, ona ma taką uroczą minkę twarzy przez całą tą piosenkę Alastora i Lucyfera. A, no i na pewno najlepsza scena z piątego odcinka to ujęcie z agresywnym graniem na skrzypcach. Ono wygrało wszystko. W ogóle nie wiem, ile osób to wychwyciło, ale Mimzy ma dług na... Ile? 50 tysięcy? Kurczę, to sporo. Ciekawe, kto jeszcze wydał 50 tysięcy i wpakował się w kłopoty. Przechodząc już do szóstego odcinka, Trip do nieba, super rzecz. Cherry Bomb, kurczę, nie mogłem się doczekać jej pojawienia się w tym show. Ale generalnie poza Cherry nic chyba nie wiedzieliśmy o szóstym odcinku. Interesującym detalem w pierwszych paru minutach są naklejki z napisem Pride i naklejki z tęczą na walizkach Vaggie i Charlie. W sensie do tej pory ich związek po prostu był, a teraz są bardziej eksponowane, aniżeli tylko pokazywane jako postacie przedstawiające w tym uniwersum ruch LGBT. Chyba że coś ominęliśmy. W takim wypadku dajcie nam znać w komentarzach. Aha, no i Pride może być też referencją do tego, że ojciec Charlie, czyli Lucyfer, jest władcą kręgu pychy. Pride, bo wiecie, haha.
Super żart. <clears throat> Gdy Cherry dostaje kasę od Charlie, twarz Angel Dusta jest po prostu bezcenna. Niektórzy mówią, że to jest w pewnym sensie nawiązanie do komiksu z Angel Dustem, w którym to Charlie daje mu kasę i mówi, żeby potraktował to jako inwestycję w niego. W ogóle to jestem ciekaw, na ile te komiksy Angel Dusta i Alastora są kanoniczne, ale o tym może pogadamy kiedy indziej. W każdym razie vivziepop mówiła, że Cherry pochodzi z Australii, co zresztą po niej słychać. Zajebisty detal pasujący do niej. W pewnym sensie jest też zabawne to, że Serpentius jest zakochany w Cherry, no ale nie żebym wyśmiewał biedaka czy coś. Chłop się stara przez cały odcinek ją poderwać, a ta szajbuska... Chyba nie muszę zbytnio elaborować, jak to się kończy. Ale jednak ważniejszym punktem tego odcinka jest przesiadywanie przy barze Cherry, Angela i Huska, gdzie ten drugi odmawia wzięcia piguł od Cherry. Tym bardziej po tekście Huska. Myślałem, że stać cię na więcej. No dobra, ważniejsze jest to, co się dzieje po tym. Dbanie o Nifty, postawienie się Valentino i chęć trzymania się z przyjaciółmi z hotelu to dowód na to, że Angel robi imponujący postęp. Na tyle imponujący, że ci w niebie sami nie wiedzą, czemu chłop jest w takim razie w piekle. A skoro o niebie mowa, to zacznijmy od początku wizyty Charlie i Vaggie w niebie. Święty Piotr u bram. Normalka, chociaż na początku się zastanawiałem, czy to faktycznie on. Zastanawiałem się również, kim są serafiny i definicja według portalu jezuici.pl brzmi mniej więcej tak. Są oni aniołami stojącymi najbliżej Boga i mogą go oglądać twarzą w twarz. Serafiny, będąc czystym intelektem, nadzorują porządek wszechświata i działanie opatrzności Bożej. Ma to sens. Patrząc na to, jaki autorytet posiadają oni w niebie nad Adamem, Lud i resztą egzorcystów, można by się domyślić, że są po prostu wysoko w hierarchii. Zacząłem się też zastanawiać nad tym, jaką w takim razie pełnią rolę czeruby. Na stronie wszystkiesymbole.pl wyczytałem, że, cytat, w Starym Testamencie czerubinowie mieli symbolizować brak możliwości powrotu do raju. Miały też przenosić do niebios na ziemię Boga siedzącego na tronie. Trochę zabawny zbieg okoliczności, patrząc na to, że troje czerubów z helluva boss utknęło na ziemi i ma bana na powrót do nieba. <laughs> Ale robię za dużą dygresję. Wróćmy do Hazbin Hotel. Po poznaniu serafinów dostajemy na uszy piosenkę, której podkład jest grany na organach. Od razu skojarzyło nam się z Coco Jumbo granym na tym instrumencie. Ten klasyk potrzebuje pełnej wersji. A skoro o klasykach mowa, lektor mówi coś przepięknego, gdy Charlie, Vaggie i Sera przebiegają obok nich. Nie za bardzo mogę to puścić, więc musicie sobie to przesłuchać sami, ale poleciał polski klasyk filmowy z Dnia Świra. No dobra, teraz parę słów o Vaggie. Nikt chyba się nie spodziewał, że jest aniołem egzorcystą. A właściwie to była. Co zabawne, dostawaliśmy niesamowicie dużo wskazówek do tego faktu. Umie korzystać z dzidy, w zwiastunie jest zbliżenie na anioła wyróżniającego się od innych z X-em na lewym oku. Nie zachwycała się niebem od do teraz, a Husk określił ją jako tą, która, cytat, ocenia wszystkich, bo nienawidzi samej siebie. Czy przekaz był subtelny? Owszem. Czy wszystkich zszokował? Jasne. Czy dało się to rozgryźć wcześniej? Pewnie tak. Każdy teoretyzował, że Carmilla jest aniołem, a tu proszę. Poza Lucyferem mieliśmy jednego cały czas pod nosem. Czy jednak związek Vaggie i Charlie przetrwa? Patrząc po scenach, które widzieliśmy w zwiastunie, a jeszcze się nie pojawiły w show, wszystko jest możliwe. Na pewno zbiorą się do kupy, by szykować się do obrony hotelu na 24 godziny przed eksterminacją i szykować jakiś Albo punkt obrony, albo musical na jego terenie. Nie wiem, na pewno postawił jakąś kozacką scenę. Jednak teraz przejdźmy do całej tej świetnej sekwencji sądu w niebie. Najpierw dowód na to, że nikt nie ma pojęcia, jak się dostać do nieba, więc beka z całego tego debilnego systemu oceniania dusz i sądu ostatecznego. Ale te słowa Sery, cytat, naszym zadaniem jest je chronić, w odniesieniu do dusz w niebie. Mówiłem o tym wcześniej, ale może faktycznie jest jakaś plotka, że szykuje się bunt w piekle? I co to znaczy, że Charlie, cytat, nie wie o wielu rzeczach? Na ten moment widzę tylko dwie możliwości. Sera, jako najwyższa z serafinów, pozwala sobie na ogrom kłamstw, co potwierdza to ujęcie z płomieniami w jej oczach. Jest ona tak naprawdę głównym złem lub kimś, kto reprezentuje głównych złych w niebie. Tymi złymi może być tak naprawdę na ten moment ktokolwiek. Od kliszowego boga do jakiejś rady wyższych bytów, o których jeszcze nie wiedzieliśmy. Jeśli tak jest, to mam nadzieję, że nie dojdzie do bezsensownego chodzenia po schodkach, gdzie zawsze jest ktoś, kto stoi wyżej niż poprzedni ubity boss. Drugą jednak opcją jest to, że ktoś trzyma ją na smyczy jak Alastora. W tym przypadku niewiele się to różni od poprzedniej opcji, z tym, że Sera boi się upadku takiego, jaki spotkał Lucyfera i nie chce, by to samo spotkało Emily. Z pozytywnych rzeczy wiemy, że nie wszystkie anioły to chuje takie jak Adam i egzorcyści. No i piosenka You Didn't Know jest <laughs> genialna. Nie dość, że nawiązuje ona słowami i rytmem do piosenki Hell is Forever, to jest ona jednym z przełomowych momentów historii. 6 osób ją śpiewa łącznie i w 3 minutach dali nam potężne pchnięcie historii naprzód. Dosłownie musiałem siąść po obejrzeniu tego odcinka i wychillować jakieś 15 minut. Ten odcinek był przykładem dobrego przebodźcowania. Z innych rzeczy, które chcielibyśmy wspomnieć, to to, że światło w niebie jest inne. Znaczy, to jest oczywiste, ale paleta barw zupełnie inaczej wypada na boskim tle. Czy to źle? Czy ja wiem? Na pewno to jest bardzo miła odmiana. Jestem też w sumie ciekaw, czy skoro w sumie anioły mogą upaść, to demony mogą powstać? Nie jestem pewny, jakiego słowa użyć, ale chodzi o to, że skoro anioł może być zdegradowany do demona, to czy demon może stać się, chociaż w części, aniołem? Charlie i Emily się definitywnie zaprzyjaźniły i dostaliśmy bardzo mało ich wspólnych scen. Chciałbym zobaczyć więcej ich wspólnych akcji, scen i tak dalej i bardzo jestem ciekaw, czy Emily faktycznie upadnie. Jeśli tak by się stało, to czy miałaby to za złe Charlie? A jeśli nie, to czy dołączyłaby do głównego kasu w hotelu? Czy byłaby tam zamiast jednego z grzeszników, który dostąpiłby odkupienia? Zobaczymy jeszcze, gdzie historia nas powiedzie. A teraz kończymy ten film, bo aż się przegrzałem i muszę wychillować do piątku. Ale będzie co oglądać. Polubcie film i zasubskrybujcie nasz kanał, bo definitywnie będziemy wypuszczać film w następny weekend podsumowujący albo ten sezon, albo te dwa odcinki. Raczej to pierwsze, ale to się jeszcze okaże, jak bardzo będą uderzać odcinki 7 i 8. Trzymajcie się i nie dajcie się zwieść anielskim słówkom. Siema!